Bezpieczna droga. Wiernie za Tobą iść w ślad, kochany Zbawicielu, choć nie jest łatwa droga, którą wyznaczyłeś. Na tej drodze zaprzec się siebie trzeba, wtedy łatwiej będzie można po niej zmierzać. Na tej drodze nie ma złości i przewrotności. Tam miłość, pokój i radość znajduje się. Cichość, łagodność i pokora to klejnoty, w które nowy człowiek przyobleczony jest. Tylko z Panem Jezusem spokojna i bezpieczna droga jest. On jest najlepszym przewodnikiem, który szczęśliwie przeprowadzi cię. Bo tylko Jemu tak naprawdę na tobie zależy. On cię strzeże i ochrania w każdym momencie. Pan wierny jest słowom swym. Prawe są Jego ustawy i obietnice. Co obiecał, na pewno spełni się. Warunek jeden: trzymać się do końca Pana. On nigdy cię nie zawiedzie.